Können, hören, gehören. König. Das ist ja schön. Jedna z czytelniczek mojego blogu zasugerowała mi, żebym wziął się za temat o umlaut. Umlautów w niemieckim mamy trzy i niech to będzie pierwszy film z serii. Ja na moich lekcjach na Skype'ie ogólnie o umlautach mówię mało, ponieważ mm, nie mam kamery, a to jest jedyny sposób, żeby ten temat opanować. To znaczy, żeby móc obserwować, co się dzieje, z um-, jak, jak powstaje umlaut i na czym polega jego problem dla nas Polaków i jak doprowadzić do tego, żeby jak najszybciej ten umlaut zapoznać się z nim i go zacząć mówić. Tak w ogóle w alfabecie niemieckim mamy kilka liter, które w języku polskim, w alfabecie języka polskiego nie występują. No przede wszystkim to są umlauty, te trzy. O umlaut, A umlaut i U umlaut. To są po prostu te dźwięki O, A, U, tylko z kreseczkami, z kropeczkami nad sobą. Poza tym mamy jeszcze literkę scharfes S. Mamy również takie litery jak V i Q. I poza tym nie przychodzą mi żadne inne do głowy. Także tym się różni alfabet polski od niemieckiego. Także niewiele ogólnie. Chociaż te umlauty, wiem, stwarzają najwięcej problemów i, i z nimi są największe, największe zmagania, jeżeli chodzi o, o wymowę. Umlaut zapisujemy w ten sposób. Literka O i stawiamy nad tym dwie kropki. Natomiast kwestia wymowy. Zanim do tego przejdziemy, chciałbym Wam uzmysłowić pewną rzecz, którą mamy w języku polskim. Chodzi mi o samogłoski. Ja pewnie wiecie, ile macie, mamy samo, samogłosek w języku polskim? Sześć, nie? Świetnie. O, A, I, E, U, Y. Mówię to dlatego, żeby od tego zacząć naukę wymowy umlautów. To jest bardzo ważne. Jak to opanujemy, to w, no, opanować nie musimy, bo już to umiemy. Natomiast gdy sobie uzmysłowimy, co się dzieje z naszymi ustami, wyma- wymawiając poszczególne samogłoski, wówczas o wiele łatwiej będzie nam mówić o temacie umlautów i uczyć się umlautów. Dźwięk O układamy do dźwięku O naturalnie usta. Czy to w rybkę, czy to w owal, jak to, jak zwał, tak zwał. Sami y, musicie ćwicząc umlauty, należy, naprawdę serio, należy usiąść przed lustrem i się obserwować.
O, nie mówimy e, nie mówimy jakoś inaczej. Ustawiamy usta. To jest bardzo ważne, żeby początkowy dźwięk, dźwięk O wydobyć w ten sposób, żeby ustawić usta odpowiednio. My to wiemy, Polacy, bo my mamy ten dźwięk w alfabecie, używamy go na co dzień. Czyli jeszcze raz, jak jest dźwięk O? O. I teraz będą jajka. Teraz trzymając te usta jak do O, wymawiacie inną, inną samogłoskę. I teraz tutaj słyszałem o dwóch szkołach. To znaczy mnie uczono na studiach, że się wymawia E jak Emil, natomiast obserwując sugestie innych germanistów, myślę, że tam wystarczy położyć dźwięk Y, Y, Y inaczej. I patrzcie, co się dzieje. Ja będę mówił teraz dwa dźwięki. Będę mówił zwykłe, czyste O, jak w słowie kola, i potem będę mówił dźwięk o umlaut, czyli trzymając usta jak do O, wymawiam Y. I to jest bardzo ważne. Zobaczmy. O, Y. Jeszcze raz. O, Y. I jeszcze raz. O, Y. Połączmy to z dźwiękiem, z, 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 z literą K. Niech to będzie Ko, K. Jeszcze raz. Ko, K. Połączmy to z dźwiękiem M. Mo, M. Mo, M. I połączmy to z dźwiękiem, co my tu mamy jeszcze? Szo, szy. Szo, szy. Co jest ważne i to jest najczęstszy błąd wielu osób, jeżeli to ćwiczycie przed kamerami. Musi to fajnie wyglądać. Jeżeli to ćwiczycie, to zwróćcie uwagę na to, żeby nie odpuszczać tego ustawienia O. Najczęstszy błąd osób, które próbują umlaut powiedzieć, o umlaut, to jest to, że mówią ko, k. Albo mówią, to jest błędnie, ko, k. Idą w Y. Odpuszczają usta, jakby odkształcają się, nie zostają w formie jak do O. To jest najczęstszy błąd. W sumie chyba jedyny, że tak to wymawiane jest, nie? Także weźmy sobie jeszcze, jeszcze literkę, połączmy to z L, jak Lucjan. Lo, L. Lo, L.
Chciałbym Wam powiedzieć o czasownikach, które mają umlauty. Zacząłem je szukać i się okazało, że nie jest ich dużo tak naprawdę. Czasowniki, które mają umlaut. No pierwsze są dwa modalne. Móc, potrafić. Können, czyli nie konen, nie kynen, tylko ustawiamy, powiem teraz ćwiczeniowo, powiem konen, jakby tam było zwykłe o, i powiem können, jakby był umlaut. Jakby był, tam jest umlaut. Chodzi o to, żebyście czuli różnicę między zwykłym o, a z a umlautem. O umlautem. No to jedziemy. Konen, nie ma tego słowa, i können jest. Broń Boże nie kynen. Jak przy umlautach jest taka zabawa, że te usta muszą być trzymane, pilnowane jak do o, natomiast nie mogą uciekać ani do a, ani do y. Nie? Częstszy błąd jest kynen. Können Sie, kynen, k, y, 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 to nie jest y, to jest o i przez to o przedziera się y. Mocny. Können. To jest pierwszy czasownik z umlautem. Drugi to jest lubić. Mögen. Mögen. Nie mogen. To jest błąd. Nie ma takiego słowa nawet. I nie mygen. My. Tak jak My Little Pony. Nie, tam nie ma Y, tam jest o umlaut, czyli mögen. Z takich podstawowych czasowników, które mają umlaut, to też jest słyszeć, słuchać. Hören. Hören. Czyli nie horen i nie hören. Hören słyszę najczęściej. Hören. Dlaczego to nie jest, to dlaczego hören nie jest właściwym? Ponieważ mam usta hören, mam lekko rozciągnięte, nie ma tego o. Powiem o, horen. Nie ma takiego słowa w języku niemieckim nawet. I teraz przez to o mówię y. Hören. Czasownikiem, który również ma e, u-umlaut, to jest no, wariant czasownika hören, mianowicie gehören, należeć. No i tu pasowałoby troszeczkę więcej o tym czasowniku powiedzieć, gehören, ponieważ czasownik gehören ma dwa znaczenia.
Albo jest należeć do kogoś jako właściciel, że ten dom należy do mnie. Das Haus gehört mir. Albo gehören łączy się z zu. I już wtedy nie mówi o własności, tylko mówi o przynależności do pewnej organizacji, do pewnego stowarzyszenia, do pewnej grupy ludzi. Niech to będzie partia polityczna, niech to będzie jakaś instytucja, niech to będzie zespół ludzi, jakikolwiek zespół muzyczny czy artystyczny. Na przykład ktoś mówi, należy do PiSu. Ich gehöre zur PiS. A ktoś powie, ich gehöre zur P O. Do klubu sportowego. Ich gehöre zum Sportverein. Nie? To tak y, tytułem właśnie wyjaśnienia. Gehören zu łączy się, łączy się wtedy, gdy jest na, przynależność do organizacji. Natomiast sam datyw to jest własność. Określam własność. Kilka zdań w tym przykładzie. Ta torba, ta torba należy do mnie. Die Tasche gehört mir. Pytanie, czy ta torba należy do ciebie? Gehört dir die Tasche? Każdy film ma swoje odzwierciedlenie na moim blogu, który już prowadzę od kilku lat. Także link do tego blogu, jeżeli chcecie doczytać i zrobić sobie parę ćwiczeń w temacie tych, tych czasowników, które dzisiaj powiedziałem, również Was zapraszam do odwiedzania mojego blogu. Można go również subskrybować. Subsk- subskrybować. Mam problem z tym słowem. Subskrybować go możecie u góry po prawej stronie, to jest subskrybuj mój blog, tam może wpisujecie maila i możecie, będziecie dostawać automatycznie informacje o, o nowych udostępnieniach, o nowych postach na tym, na tym blogu. Natomiast rzeczą, którą tylko ja mam, to jest zapis fonetyczny. To znaczy przy każdym słowie, przy każdym zdaniu mam zapis fonetyczny, czyli tak jak się to wymawia poprawnie. Ten zapis jest w ten sposób spreparowany, że to jest kursywą napisane w, w nawiasie kwadratowym. Można to rozpoznać. Na tym blogu słowa niemieckie są grubą czcionką, po niemiecku tak zwane Fettdruck, i słowa po polsku są normalną czcionką zapisane. Ponadto na blogu znajdziecie również testy, które możecie sobie przeprowadzać. Test polega na tym, że macie słowo zdanie, bo ja w zdaniach uczę. Macie zdanie po polsku widoczne i zdanie po niemiecku niewidoczne. To znaczy białą czcionką napisane. I żeby sprawdzić swoją wiedzę, czytacie to zdanie po polsku, tłumaczycie go na niemiecki i zaznaczacie, zaznacza, zaznaczacie ten, tą część pod tym zdaniem, jest zaznaczone, takie są takie dwie kreseczki i takie, takie, takie przewrócone trójkąciki, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Zaznaczając kursorem myszy, To zdanie po, niemieckie, po niemiecku Wam się pojawi i będziecie mogli zweryfikować, czy ja to zdanie umiem przetłumaczyć, czy nie. To jest jedna z metod, którą praktykuję też w, na, w, w nauczaniu, ponieważ większość z nas uczy się w ten sposób, że na przykład albo się uczyło, brało zeszyt, do, do, weźmy język niemiecki, no i, i, i głośno czytało zdania, nie? Dom, Haus. E, tu jesteśmy, o, las, der Wald, drzewo, der Baum, e, trawa, das Gras. No i wydawało mi się, o, czytam te zdania obok siebie stojące, umiem. No właśnie nie. Jeżeli mam po polsku i umiem, go, i umiem, potrafię przetłumaczyć to słowo, czy też zdanie na niemiecki, to znaczy, że naprawdę go umiem. Dlatego, dlatego ta metoda właśnie z tymi, z tą czcionką zapisaną na biało, widzę, że, widzę, że się sprawdza, że jest dużo słów pozytywnych na ten temat, także serdecznie zapraszam. Zapraszam również na, mojego, na mój profil y, facebookowy, językowy, który, na którym umieszczam wszystkie informacje też. Y, jeżeli umieściłem jakiś post na blogu albo umieściłem jakiś film na, na moim kanale YouTube, zachęcam również do, do zajrzenia do tego, na ten profil, do, do lajkowania, również będziecie na bieżąco z informacjami. Wszystko dzisiaj. Sugeruj, sugerujcie tematy, ilość tematów, yy, wiadomo, że trzeba to czas, żeby to przerobić, natomiast ilość lajków będzie decydowało, czy dany temat będę brał w najbliższej kolejności, czy też, czy też nie. Z tej strony Szymon Marciniak, dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam.